Cześć, witam wszystkich serdecznie na kanale CryptoMining, tu Piotr Gra z tej strony. I dzisiaj mega newsy yy, odnośnie airdropów na kosmosie, także zostańcie do końca, słuchajcie. Yy, jeżeli coś macie jeszcze jakieś też ciekawe informacje, wrzucajcie linki pod filmik, jakieś komentarze, bo naprawdę mega, mega się dzieje na kosmosie. Dzisiaj czekałem na pewny filmik CryptoCito yy, i tam podał trochę airdropów, które właśnie jeszcze ja nie, nie widziałem. Ja zrobiłem dwa screen, screenshoty takie. I tak, jeden screenshot jest z tych, co już odebraliśmy wszystkie, czyli Stars, Desmos, BitSong, Chihuahua, Dickchaina, Comdexa, Luma, Sunil, Like to, Likecoin jeszcze chyba jeszcze, jeszcze jest do, do, dopiero do odebrania już niebawem jakoś. I tam jeszcze, jeszcze było chyba coś, mi się wydaje, że jeszcze coś odbieraliśmy. To jeszcze jest pewno niepełna lista, ale yy, jeżeli chodzi o następne airdropy, Evmos to już mówiłem wam o nim, Sommelier też czekamy, Omniflix też już wiemy, ale jeszcze coś będzie o Omniflixie. U M E to już wam o tym mówiłem. Także tutaj będzie prawdopodobnie z tym związany airdrop, że będzie trzeba trochę poużywać tej platformy, ale też, też przy okazji będzie zrzut. Gnoland, Shade Protocol, Gravity Bridge, Gravity Dex, yy, Saga Network, Fistech Finance, to już też o nim wiemy i czekamy na tego airdropa. Neta to już też wiemy. Nomic, Passage trzy to też już mówiłem o, o nim, o Nomiku nic. Yy, The Strang Clan, a, czyli, czyli to jest z, z gry związany, Craft Economy. Pumpus, to czyli nas, następny to będzie Memcoin. A jeszcze wam mówiłem, że będzie Koala też na Atomie. <laughs> Czyli będziemy mieli już trzy, poza trzy, z Chihuahuą będą trzy, trzy memcoiny. Cyber Bostrom to jest ten boot z Cyber, no to też o tym wiemy, że będzie do tego. Juno Swap Dex, czyli tutaj prawdopodobnie też się szykuje, znaczy prawdopodobnie, raczej na pewno się szykuje airdrop, ale jak ruszy platforma, pewno też za używanie. I Game, także przechodzimy tutaj po kolei, jedziemy. Game, no to właśnie o tym mówiłem teraz na końcu, ale już platforma taka testowa tam już powstała, już coś robią, widać, że działają, także czekamy na więcej informacji. Yy, następna U M E. Także tak to wygląda, to, to będzie do stablecoinów i będzie tu most, yy, bridge yy, i te połączenia A B C. Most prawdopodobnie chyba będzie jeszcze z Ethereum, jak się nie mylę, że będzie można te stablecoiny tutaj yy, przerzucać. Na razie jeszcze to można tylko Connect Wallet zrobić, na razie to jeszcze nie działa.
Tu też jeszcze nie działa, po prostu jest cały czas, y, czyli już się coś dzieje z, to, z tym Umme. Także bardzo dobrze. Także tu będzie airdrop i prawdopodobnie też będzie ważne, żeby tutaj tej platformy poużywać. Mm, Gravity Bridge, czyli tu też yy, Gravity Bridge będzie właśnie między też yy, Liquidity i między właśnie różnymi blockchainami działał. Także tu też możemy liczyć na airdropa przyszłościowego. Yy, zaraz tutaj Reason. Reason. Jest już portfel, można sobie yy, połączyć z Keplr, jest staking. Yy, Reason Blockchain, Digital Currency Asset Hub. Także to już jest powstało. Trzeba po prostu ja jak to pierwszym zajmę się tym Reasonem, tak dokładnie go prześwietlę, bo już jest yy, jedno miejsce, gdzie, gdzie już go można zakupić i, i ogólnie na Omniflixie How to Atolo, y, Stake Atolo with Keplr Wallet Omnix. Tylko trzeba właśnie w pewnym miejscu zakupić, które Wam właśnie w następnym jakimś filmiku zrobię, gdzie jest obecnie do, do kupienia. I tu też będzie airdrop tego Reasona. Omniflix już yy, widzicie, jest już gotowa strona. Piszę na razie niebezpieczna, ale to jest ta strona w, ka w każdym razie, tak żeby lepiej wchodzić przez ich główne, yy, główne właśnie linki gdzieś na, na, na ich social media, na ten staking, żeby nie, nie kliknąć jakiś ten, czyli pewno dopiero to jest wszystko jeszcze też w budowie, ale już, już część ludzi stakuje, bo widać pro, mm, stake. Yy, walidatorzy już są. Nie, nie, nie jest ich, nawet już ich trochę powstało i widzę, że jest sto sztuk stake money, znaczy jedna sztuka, jedna sztuka. Także już walidatorzy powstają. I Cosmos Station już jest aktywny, także już to działa. Nomic, Nomic, Nomic. dwudziestego pierwszego stycznia był już Nomic snapshot zrobiony. Także platforma w budowie, ale snapshot już wzięty. Także czekamy na ten Nomic. I to będzie też powiązanie coś z Bitcoinem. Także dużo się dzieje na kosmosie właśnie. Ethereum wchodzi, Bitcoin jest w planach. Ba yy, bardzo dużo ciekawych. Yy, Sagan następny. Yy, airdrop, jeszcze nic o nim tylko dokładnie nie wiem. Muszę po prostu wszystko to pośledzić. Do czego, co i jak. Bo mówię, to co jest wszystko na oddzielne filmiki. Dzisiaj jest filmik mniej więcej, gdzie będziemy się spodziewać airdropów. Czyli ten też będzie na ekosystemie Cosmos, Sagan.
Yy, Craft Economy to jest gamingowe, coś to jest związane z N F T i, i Craft D A O, Minecraft Server, czyli to też jest do sprawdzenia. Następne, tu też airdrop się szykuje. Pumpus, to o tym wam mówiłem, Pumpus, czyli, czyli ten yy, będzie następny memecoin. Zaraz przejdziemy sobie dalej, jeszcze coś wam chciałem tutaj. Ty, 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 Omniflix, yy, widać, że snapshoty już był jakiś właśnie pierwszego januara, January dziewiętnasty i teraz to mieliśmy następny snapshot był. Czyli oni trzy snapshoty w gruncie rzeczy zrobili, a pisali o jednym. I widzicie, no kurde, jest tyle informacji, że ciężko to wszystko naprawdę ogarnąć. Czyli teraz yy, Uniswap, tutaj właśnie za używanie, ja już czekam, żeby tu uruchomili, no już trochę czekam, ale już pisali, że jakoś yy, na dniach chyba dwudziesty dziewiąty, coś takiego. I ja już tutaj jestem przygotowany, tak dosłownie testowo. Warto, warto lub nie warto, każdy musi sam podjąć decyzję, czy chce używać pewnych yy, środków i sprawdzać takie platformy, żeby w przyszłościowo się łapać na pewne airdropy za używanie, bo y, po prostu jeżeli ktoś mniejszą gotówką operuje, to może sobie po prostu pięć dolarów po prostu wrzucić tak i potestować, później wycofać, nie? Ktoś więcej, to może właśnie ja na razie tutaj sobie dwadzieścia cztery i jeden, dwadzieścia cztery dolary zamieni, ze swap, swapa już sobie tu zrobiłem. Yy, Juno mam przygotowane i, i po prostu tylko wrzucić w pool, jak to ruszy. A tego już jest tutaj dodali, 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 już troszkę dodali tych puli, ale jeszcze pokazywali, że więcej tego będzie. Następna kawa dzisiaj właśnie ma ruszyć yy, ten yy, lending. Na razie nie ma tego jeszcze A P R. Wiem, że dziś, dzisiaj dwudziestego siódmego miało ruszyć. A tutaj jest to claimowanie. Na razie czy coś dodali? Na razie nic tutaj nie dodali. Wiem, że dzisiaj ma ruszyć. Pewno o którejś godzinie, bo to wiadomo, to jest i inno na świecie. Inny czas. Co do tego Omniflixa, na tym Omniflix Studio, co wam wczoraj mówiłem, tu sklejmujecie sobie tokeny F L X i S P E. Będą to na formie testnetu i zadania, poczekaj, z dashboardu przejdziecie, tu są zadania. Claim Flix i Other Testnet Token, czyli tutaj wejdziecie i Claim Tokens będziecie mieli. Później Create Collection, czyli zrób jakąś kolekcję, czyli trzeba już przejść tutaj, czy Asset, Collections i zrobić jakąś sobie już kolekcję. Potem mamy Mint trzy N F T. To używacie, groszowe sprawy z tych darmowych coinów są, bo to są na testnecie.
Yy, wrzucicie sobie ze dwa, trzy zdjęcia, czy coś tam, coś pisze, żeby dwa N F T zrobić. I jedno na przykład zapłacić w S P U, a drugie w tym w Unoxie. I żebyście przeszli tutaj, to będziecie mieli wszystkie te coiny, jak tutaj sklejmujecie. Yy, później buy, yy, kup jakieś dwa N F T, wystawiajcie swoje N F T na sprzedaż taniej, żeby inni mogli kupić, bo niektórzy właśnie, yy, wrzucają za duże ceny na markecie u nich. I tutaj jest przejście do marketu. I że później, kurde, odbierzesz sto siedemdziesiąt, a ktoś wystawił za sto, sto fliksów, kurka wodna, czy ten tysiąc fliksów N F T do sprzedania testnetowo. Nie róbcie takich rzeczy, wystawiacie po jednej, dwie sztu-, yy, dwa te fliksy, żeby tylko, żeby inni się też mogli po prostu zrobić. I później zweryfikowanie jest, trzeba gdzieś komuś wysłać. Ja jeszcze to muszę zrobić, czyli po prostu ja to wyślę sobie na swój drugi portfel, yy, który mam stworzony i, i tak mniej więcej ten. A jak ktoś nie chce tworzyć dwóch portfeli, to między sobą po prostu umawiajcie się i przesyłajcie sobie te N F T, żeby zaliczyć te zadania. Kto wie, może tutaj, yy, nie zrobiliby tych zadań na darmo, jeśli, jeżeli by coś nie rozdawali, czyli by może by były tutaj do s-, y, sklejmowania te Unoxy, S P i, i dodatkowo może ten, y, Flix. Także warto chyba to zrobić. Y, tutaj to nie mam nic. Tutaj to jestem ja. Y, tutaj ten gra Space Station Zone. Tutaj właśnie jest ten Ethereum Gravity Zone. Na razie nie da się tu nic połączyć. Wszystko jest, y, w robocie. Gravity Bridge Chain to będzie. I jeszcze jest Connect MetaMask. Można by było jeszcze przez MetaMask, ale na razie nie będę łączył. Łączy, próbowałem jeszcze, nic tu nie działa. Po prostu jest to wszystko w budowie. Następna sprawa Inter, Interlay Mint Inter B T C, czyli zaraz wam powiem, o co tutaj mniej więcej chodzi. Tak. Bitcoin będzie tak połączony przez ten, przez Polkadot. Yy, oni, ta strona Interlay kropka i o będzie tworzyć właśnie taki most, czy coś w tym stylu, gdzie też będzie DeFi i wszystko, czyli Bitcoin przez Polkadot na Cosmos, na Ethereum i tutaj, co tu jeszcze miałem? I Kusama. I Kusama. Tak to będzie połączone. Yy, Bitcoin wkracza w kosmos Inter B T C, jest artykuł o tym. Także ktoś jak chętny może sobie właśnie to wszystko poczytać, jak to będzie. Naprawdę będę musiał po prostu z, z każdej jakiejś ciekawszej platformy zrobić o jeden filmik poświęcony temu, bo nie da się tego wszystkiego ogarnąć yy, w jednym. Ja wam dzisiaj przedstawiłem po prostu rzeczy, które będą. Yy, trzeba mieć też na uwadze, no teraz mamy, było odreagowanie, jest spadek, że na uwadze, że wchod-, yy, te projekty, które teraz pozgarniamy, nie wszystkie może przetrwają do następnej hossy, ale tak jak widzicie, Od kiedy na CoinMarketCapie od dwa tysiące dziewiętnastego jest listowany Atom i w takiej był cenie. Ja to kupowałem gdzieś tutaj, gdzieś tutaj, tak, w dwa tysiące dwudziestym początkiem roku, gdzieś po, nie wiem, za sto funtów, sto trzydzieści, siedemdziesiąt coś tam sztuk kupiłem, taki był fajny dołek wtedy. I zobaczcie dopiero kiedy, jak się to zaczęło budować, dopiero zaczęły być wzrosty. Także część z tych projektów, które mm, zdobędziemy teraz za free w tych, y, tych różnych airdropach, one przyszłościowo po prostu mogą nam dopiero y, zacząć działać. Czyli taki Evmos czy coś takiego. Teraz na przykład jak będzie rozdanie, cena może wyskoczyć, ktoś sprzeda czy ten. Ja na przykład większość projektów widzę, co się dzieje na kosmosie. Yy, będę sobie, czy część sprzedam, czy nie sprzedam. Na pewno co ciekawsze na przykład będę zostawiał, bo to na pewno jest dłuższy proces, żeby, że one wystrzelą kiedyś tam yy, na niezłą górkę, a część może tych właśnie upaść, po prostu nie przetrwają, na przykład jeżeli przyjdzie ta bessa. Ale dość ciekawe właśnie projekty takie jak właśnie ten Evmos, yy, Umme, jeżeli chodzi o, o most. Ten Gnoland ponoć też ma być ciekawy, ale jeszcze nie znalazłem takich ciekawszych informacji o tym, tylko tam właśnie jak oglądałem CryptoTito, że on właśnie bardzo czeka na ten Gnoland, czyli to też tam będą chyba jakieś y, ziemie do kupowania i w ogóle. Pistake też się wydaje ciekawy, Gravity Dex ogólnie, no, y, no masa projektów jeszcze jest przed nami i na pewno wiele airdropów, także warto roz, y, rozwijać sobie tutaj ten temat kosmosu, jego ekosystemu i też właśnie airdropy będą też związane na innych blockchainach, takich właśnie jak mamy na tym Osmosis, na Juno, na Secret Network, może następne platformy też będą dodatkowe airdropy robić, bo będą na ich platforma, na tych platformach powstać następne tokeny. Także weszliśmy w mega, w mega chat, także ci, co mają Kosmosa, są chyba bardzo zadowoleni i jeszcze dodatkowo ci, co mają Osmosis i Juno też i Secret Network. Także dzieje się mega. Także tyle na dzisiaj. Dziękuję za wysłuchanie i tych airdropów chyba ze dwadzieścia mamy, jak nie lepiej, na przyszłość. Super info. Na razie, trzymajcie się, cześć!